No hejka, zobaczcie, jaki mamy wschód słońca przepiękny. O, myślę, że mega, mega super. Aż nie mogłem się oprzeć, żeby wam nie pokazać tego, jak to wygląda. Okay. Cześć, witajcie na kanale Dobry Projekt. Dzisiaj startujemy z kolejnym dniem. Zobaczcie, jaki mamy piękny wschód słońca za naszymi plecami. I co? Lecimy dalej działać. Odpalimy ogrzewanie. Wczoraj mieliśmy jeszcze akcję związaną z myciem okien. Weźcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda z zewnątrz. Po prostu pokażemy wam jeszcze w ogóle, na czym polega temat związany z myciem okien, jeżeli chodzi o kwestie takich poremontowych tematów, bo to często jest tak, że ja sam osobiście bardzo długo się zastanawiałem, jak to ogarnąć. Stwierdziliśmy, że poza płynem zwykłym, wodą użyjemy jeszcze dodatkowo rozpuszczalnika. Z tego względu, że w przypadku okien czyszczenia, to tak podzielimy się z wami, co się u nas dzieje. Tutaj, o, w przypadku okien i czyszczenia e, dochodzimy do takiego momentu tutaj. Ania. Cześć, Ania.
Cześć, witam.
<laughs> Słuchaj, Ania, Ania w ogóle nam tutaj pomaga w ogarnięciu tematu związanego z tym, żeby doprowadzić tutaj to wszystko do, do stanu takiego, wiecie, żeby było super czysto i w ogóle. I teraz tak, dochodzimy do takich momentów, w których pojawiają się problemy z... E, tak, po pierwsze, mamy pozostałości, o, tutaj można pokazać na dole, tutaj mamy, tak, mamy pozostałości po, po majstrach, tak, którzy tutaj powiedzmy gdzieś tam jakieś kleje, coś, końcówki, jakieś resztki tynku. I teraz tak, okazuje się, że do tego, żeby ładnie to schodziło, świetnie się nadaje Aceton. Tak?
Mhm.
Dobra, super. I teraz tak, to jest jedna kwestia i druga, zobaczcie, widzicie tutaj, o teraz spójrzcie, to był brud, który był nie do domycia, nie do domycia był normalnymi płynami, zgadza się? Bo to nie chciało opuścić.
Tak, tak.
I teraz tak, aceton jest słabszy, odkryliśmy, że aceton jest słabszy, ale ładnie puszcza. O, tak, super, dobra. Natomiast ten uniwersalny, ten uniwersalny jest silniejszy i on tam dosyć mocniej ingeruje w, w kwestii tutaj tego plastiku, zachodzi tam ta reakcja jak gdyby jest, jest dużo bardziej intensywna, dzięki czemu, dzięki czemu możemy pozbyć się e, zabrudzeń od e, farb, tak? Ponieważ jeżeli ktoś tutaj gdzieś malował, coś robił i tak dalej, gdzieś tam poleciała jakaś mu farba olejna czy coś, to wychodzi na to, że jest silniejszy od acetonu. I w sumie jesteśmy zdziwieni z tego względu, że, że myśleliśmy, że będzie odwrotnie. A tu się okazało, że ten uniwersalny robi robotę. Czyli co? Najpierw należy te okna umyć, wyczyścić, doprowadzić do porządku, a później bierzemy się tutaj za te elementy takie plastikowe. Dobrze, i teraz tak. Tutaj mamy przykład, właśnie pokazaliśmy przed chwilą tego, jak to schodzi ładnie. Jeszcze raz pokażemy, może widzą. Tutaj, czekaj, dobra, tu mamy tak, uniwersalny i teraz jeszcze, wiesz co, pokaż tutaj. O, tutaj widzicie, tak?
Nie, to chodź, schodzi z tego, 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 tego.
Dobrze. Aha. A tego nie idzie?
Nie. Z tym zielonym nie idzie, tylko z tym białym.
A, aha. Czyli wychodzi na to, że ten taki wżarty brud stary, tak? Czyli te takie okna, które są lekko pożółkłe, powiedzmy od środka, czy coś takiego, to lepiej ten aceton działa, tak?
Tak.
A ten uniwersalny lepiej farby.
E, farbę.
No, czyli widzicie, czyli okazało się, że w sumie dobrze, że się zaopatrzyliśmy tutaj w dwa rodzaje. I teraz tak, ja wam pokażę jeszcze e, tutaj to okno. Ono już jest tak troszkę lepiej doczyszczone, tak? I tutaj jeszcze mamy, o, tutaj front. No, powiem wam, całkiem, całkiem to wygląda mega. Brawo, Ania! <laughs> Dobra, tutaj jeszcze będziemy mogli się pobawić. Chodzi o kwestię tutaj, tak? Ponieważ było źle tak domalowane, nierówno, ale to trzeba będzie odciąć silikon i wyrównać to wszystko. Ale wiadomo, że to już jest taka mega precyzyjna robota, ale spokojnie za nią też się zabierzemy. Okej. Widzicie, że okna mamy pootwierane z tego względu, że trzeba grzać. Tutaj jeszcze jest do umycia. Tu jest do umycia. Tutaj też mamy do umycia. Cześć, Zbyszek. <laughs> Cześć, cześć. Słuchajcie, o, tu mamy jeszcze kwestię tych drzwi do ogarnięcia, a to okno już jest umyte.
Dobra. Spoko, teraz tak, tutaj pod tymi przepięknymi <laughs> szmatami mamy ukryte butle. One są podłączone pod dwa regulatory. Czekajcie, wiecie co, ja wam pokażę, bo jak już mamy odpalać ten piec, to żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tutaj wstawiliśmy dwa regulatory, dwie butle podłączone. <clears throat> Propan. O, to jest bardzo fajna i ciekawa informacja. Propan jest gazem, który nie marznie. W związku z tym, jeżeli ktoś chce trzymać butlę na zewnątrz, to trzeba bardzo na to zwrócić uwagę, z tego względu, że szczególnie zimą, no to wiadomo, że okaże się, że butan zamarznie, a propan nie. W związku z tym kupujcie propan, z tego względu, że różnica jest dosłownie na butli tam jeden dwa złote, a macie gwarancję tego, że to wam nie będzie marzło, tak? I, ten, i te butle mogą na zewnątrz stać, czyli przy minusowych temperaturach to jest istotne. No i co, Zbyniu, wjeżdżamy.
Yy, coś chciałem, Cześć.
Cześć Ania.
Coś chciałem powiedzieć, jak, sam, jak gaz do samochodu tankują, tak?
<laughs> Tak? Tak.
To jaką ma temperaturę minus ile?
Nie wiem.
sześćdziesiąt stopni, to jak ci może gaz zamarznąć?
Ale jakże w samochodzie? Jak się tankuje?
Tak, tak. Masz pod minusową temperaturę, wiem, bo pracowałem kiedyś na stacji. Minus, przy minus sześćdziesięciu stopni ma. Jak tankujesz gaz do samochodu. A strzeli.
Ach, a bo tam, bo, bo marznie. Faktycznie jak się wyciąga ten pistolet, to marznie.
No, to marznie od razu, no to jak ci może gaz zamarznąć?
No nie, ale wiesz co, ja ci powiem, że akurat w przypadku propan...
No.
Ja nie wiem, jak jest na stacjach benzynowych. O, może pytanie do widzów. Jaki gaz jest na stacjach benzynowych?
Każdy gaz.
Jaka, ale jaka to jest mieszanka gazu?
Nie, gaz jest gaz.
No nie, wiesz, tylko że są różne rodzaje.
Nigdy nie zamarznąć.
I tak jak w przypadku, ja ci mówię z tego względu, że w przyczepie kempingowej miałem gaz propan-butan i to było tak, że butla do połowy można było ją używać, czyli do momentu, kiedy propan zszedł, a reszta butan po prostu marzł i nie, nie szło, jak gdyby trzeba było czekać, aż buta odtaje.
No, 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 no. Yy, jeszcze jedno.
Tak?
Nigdy butli nie nabijają do pełna. Zawsze masz dziesięć do pięciu procent powietrza.
Nie, nie, no to się zgadza, to się zgadza.
Nie dobijają do końca.
Aha, dobra. Zbyniu, to co? Wjeżdżamy na chatę, poczekaj moment.
No to czyn honory, jak to się mówi?
Dobra. <laughs> Okej, dobra. Dobra, spoko.
To chociaż objadę na mokro, żeby trochę namoczyć, dobra?
Dobra, okej, otwieramy. A, właśnie, słuchajcie, tutaj bardzo dużo zmian nastąpiło w środku. Jak byliście ostatnio i oglądaliście, nasi widzowie, to było po prostu grubo. A teraz w tej chwili dosłownie pokażę wam, jaka jest różnica po kilku godzinach. Ale teraz jeszcze zajmijmy się piecem. A więc tak, startujemy. Dobra. Robimy wjazd na kotłownię. Dobra, piec jest. W ogóle bardzo ciekawe rozwiązanie w tych przyczepach jest, tych, tych angielskich, z tego względu, że przy podpięciu tutaj, o, tu widać, słuchajcie, jest włącznik. I to jest tak, że normalnie u nas standardowo, jeżeli chcesz odłączyć dane urządzenie i chcesz mieć pewność, że tam nie dochodzi prąd, to po prostu trzeba wyciągnąć wtyczkę. A tutaj jest taki przełącznik. Mega. Po prostu uważam, że to jest genialne rozwiązanie z tego względu, że nie trzeba szarpać za te wtyczki, wyciągać za każdym razem. Podchodzisz, pstryk, włączony, wyłączony. Dobra. Piec zaczyna żyć.
Tak, rusza, rusza, startuje. Dobra, poczekajcie, moment, moment, moment. Aha, coś tutaj mówi nam, sygnalizuje reset. Tylko czy on odpali, czy trzeba go zresetować? Dobra, spoko. Spróbujmy może reset. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, powinien wystartować, co, czy nie? Dobra, może inaczej. A tutaj? Poszedł, słyszycie? Ok. Teraz iskra, iskra, iskra. O, iskra. Dobra, poszło, wystartował. Spoko. Na początku mieliśmy kłopot z tym piecem. Ja myślę, że on potrzebował chwilę, żeby się tam rozpędzić i tak dalej. On się zawieszał, coś tu tego parę razy go resetowaliśmy, ale już wczoraj widziałem, że, że kłopot zniknął, leci temperatura do góry. I teraz tak, tutaj mamy regulację temperatury na piecu. Słuchajcie, ogólnie zasada jest taka, żeby to było oszczędne ogrzewanie, to należy niskotemperaturowo lecieć, tak? Wiadomo, że tam idealnie jakby to było tam, wiecie, tam trzydzieści parę stopni, tak? Ale to jest tak, że myślę, że spokojnie tutaj koło trzydziestu paru stopni, jeżeli będziecie mieli, to, to, to wtedy to jest takie grzanie ekonomiczne, tak? Czyli w momencie, kiedy lecimy z temperaturą do góry, to w tym momencie te grzejniki będą tam na full, na maksa, że nie będzie szło ich dotknąć, ale jednocześnie też, ale jednocześnie też to spalanie tego gazu będzie dużo, dużo większe. W związku z tym spoko. trzydzieści parę stopni, jak sobie ustawicie na początek, myślę, że tak możecie wystartować swoją przygodę z, z oszczędnym spalaniem. Teraz co jest bardzo ciekawe jeszcze w tej instalacji, z tego względu, że ta instalacja ona jest zalana glikolem, tak? Czyli ona jest zalana czy tam płynem Borygo, czy jakimś tego rodzaju płynem. Chodzi o to, żeby instalacja nie, nie przemarzała, tak? W związku z tym to jest mega fajne rozwiązanie, ponieważ w normalnych instalacjach mamy dopuszczanie wody e, po prostu tej takiej, która jest w sieci, tak? I do, do pieca, jak gdyby do, dobijanie tutaj tego ciśnienia. Natomiast tutaj w tej chwili, w momencie, kiedy podniesie się temperatura, podniesie nam się ciśnienie. Dzięki temu, że jest zalany płynem, który nam nie zamarznie, w związku z tym nawet jeżeli zostawimy, to będzie wszystko wyłączone. I to jest też bardzo fajne takie rozwiązanie off-gridowe, gdzie nie będzie trzeba prądu, żeby tam utrzymywać na jakiejś temperaturze. Ale moim zdaniem powinniście zawsze pilnować tego, żeby, żeby raczej jednak pomimo wszystko nie, jednak w, w tych kilku stopniach utrzymywać takie pomieszczenia, które chcecie używać, żeby one tam powiedzmy, o tak nazwijmy to, żeby, żeby w środku ładnie pachniało, tak? <laughs> Dobra, spoko, to co, zamykamy i ja Wam jeszcze tutaj pokażę. Dobra, tutaj mamy strefę czystości, w związku z tym trzeba wyskoczyć z butów. Dobra, tutaj mamy pierwszy grzejnik. Tutaj już się coś tam na pewno powoli zaczyna dziać. No, już zaczyna być powoli ciepły.
Dobra. I teraz tak, my się na pewno zajmiemy tym grzejnikiem, z tego względu, że tak jak widzicie, on jest tam dojechany, ale po pierwszej wizycie, po pierwszej wizycie takiej kilkugodzinnej w środku pokażemy wam, pokażemy wam, jak to wszystko wygląda. Dobra, czyli tak, mamy tutaj pomieszczenie jedno. Tutaj pamiętacie, byliśmy, tak? I teraz tak, tutaj mamy tamtego, wiecie, ten mały tam dylemat. I tak, tutaj jest pomieszczenie, ta toaleta. Pamiętacie, co tutaj było? Bałagan był, a teraz jest ogarnięty, jest porządek. Przynajmniej jeżeli chodzi o kwestię podłogi, z tego względu, że, że o wykładzinę należy dbać. Jak ją tam zakatujecie, to później po prostu odtwarzanie tego wiadomo, że zawsze będzie zajmowało dużo więcej pracy. W przypadku adaptacji tego typu pomieszczeń, domków na samym początku wiadomo, że one zawsze w jakiś tam sposób potrzebują odetchnąć. W związku z tym tak, grzejemy, wietrzymy, grzejemy, wietrzymy, grzejemy, wietrzymy. Teraz możemy pozamykać okna, tak? Zamykamy z tego względu, żeby nagrzać tutaj, tak? Ok, tutaj w środku powiem Wam dosłownie, co było zrobione w środku. W środku została ta wykładzina wyczyszczona, tak? Nie było nic myte, ale chodziło o to, żeby już w momencie, kiedy będziemy chodzili, żeby już było czysto, żeby te brudy wszystkie całe nie roznosić. Dobra, tutaj. Tak, czyli co? Ogarnęliśmy tutaj. A, tutaj chyba nie ten, chyba nie, nie ogarnąłem. Chyba nie było. Dobra. No chyba nie. No ale dobra, spoko. Tutaj tak. Dobra. Dobra. I tu, o. Na noc wszystko było pootwierane z tego względu, żeby, żeby po wczorajszym graniu to wszystko wywietrzyć. Tak, a teraz grzejemy. Grzejemy, wyłączymy, otwieranie okien, wietrzenie. A, tutaj jeszcze trzeba iść zamknąć okno, bo też jest otwarte. Jest otwarte? Tak, było otwarte na noc. W związku z tym, dobra, zamykamy i lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Okej, dobra. Dobra, tu małe zmiany. O, stół przestawiliśmy. Dobrze, te zasłonki. To jest jedyna chyba jeszcze, która została, a tak jak już widzicie w tych oknach, tutaj też jeszcze wisi. Dobra, ale dobra. I teraz tak, okno. Ciach, zamykamy. Po co? Żeby tutaj grzać. Dobra, i lecimy dalej. Dobra. Lecimy. O, słuchajcie. To był odkurzacz, który wczoraj u-, u-, używaliśmy, tym szrubrem, tak? Mega fajna sprawa, powiem Wam, naprawdę super, z tego względu, że można tym szrubrem tam trochę poruszyć tę, te, tą wykładzinę i tak dalej, trochę tam z niej wydostać tego piasku, brudu i w ogóle.
Dobra, i tutaj jesteśmy w pokoju. Zobaczcie, zdjęliśmy te firanki. Tak naprawdę nic tu nie robiliśmy, poza tym, że, że tą wykładzinę ogarnęliśmy, tak? Ona była czyszczona. Poprze-, poprzestawialiśmy tutaj te, te, te meble, sofy. E, I co tutaj jeszcze? Aha, dobra, to teraz tak, zajmujemy się zamykaniem, bo było wietrzone. Wszystko wietrzymy, grzejemy, wietrzymy. Ja wiem, że to boli, bo to tak trochę, ale słuchajcie, tak trzeba po prostu. Taka jest zasada. Wietrzymy, grzejemy. Wietrzymy, grzejemy. Dobra, lecimy, zamykamy. Szybki, przepiękne. Łach. Okna jeszcze są brudne z tego względu, że to akurat nie było myte, ale te tutaj, o te, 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 te od zewnątrz były myte. Teraz jeszcze tylko kwestia w środku. Tak? O. I wiecie co, jak już jestem, to od razu wam coś powiem. Spójrzcie tutaj. Tutaj w tym miejscu oryginalnie było to lustro, tak? Natomiast ktoś tutaj wcześniej przerobił, założył gniazdko i podłączył antenę. Super, fajnie. Na pewno tutaj ten telewizor, myślę, że, że na pewno pasuje. Natomiast powiem wam, że jeśli to lustro, które tutaj było, postawimy, ja chcę, żebyście tylko sobie zobaczyli. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. O. Dobra. I teraz tak, trzy słowa na temat luster. To jest mega rozwiązanie. Po pierwsze, na ukrywanie różnego rodzaju jakichś tam defektów, czy tam tego, co tam gdzieś tam jest. Słuchajcie, jakbyśmy przestawili, to jeszcze nie będzie w ogóle widać tego, tego gniazdka. O, o, o. Dobra. O, tak równo, jak ono tam zawiśnie. Dobra. Tak, i teraz tak, po pierwsze mamy poukrywane, z drugiej strony to polskie tam gniazdko czy coś, tutaj ta antena, to tak niezbyt dobrze to wyglądało. Dopóki nie będzie telewizora, to na pewno warto wrócić tutaj do tematu związanego z tym lustrem. I teraz tak, jeśli macie jakieś uszkodzenia, cokolwiek i tak dalej, powinniście to przykrywać takimi elementami, które są naprawdę autentycznie ozdobne, tak? Żeby one, żeby one dobrze gdzieś tutaj, powiedzmy, komponowały i wyglądały. Także to jest jedna ze sztuczek, którą warto tutaj, powiedzmy, o niej mówić, bo lustra są zawsze mile widziane. Poza tym lustra dodatkowo zawsze optycznie zwiększają pomieszczenia, tak? I to jest coś, co z całą pewnością zawsze gdzieś tam dodaje uroku. Także możecie spokojnie niektóre przestrzenie wypełniać lustrami, dzięki temu jakieś tam defekty, uszkodzenia, tak? No nie musicie wtedy całej płyty tutaj wymieniać, bo ktoś ją tam wcześniej podziurawił. I od razu super to Bardzo fajnie wygląda. Moim zdaniem oczywiście. Tak? Okej. No to co? Lecimy dalej. To, co widzieliście tutaj, a widzieliście wcześniej na filmie po takim oprowadzaniu podstawowym, zaraz po zakupie, no to sami chyba widzicie różnicę. Tak? Za kuchnię się jeszcze nie zabieraliśmy, ale moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę spędziłem tutaj tylko dosłownie tam kilka godzin, to już, już to wszystko zaczyna nam wyglądać lepiej. Do kolejnych odsłon w takim razie. Trzymajcie się. Hej, hej. Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!